Cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Third Age i atakujemy teraz armię inwazyjną Mordoru pod wodzą Ufluga. Dobra. Bierzemy całą armię z Edoras, którą tutaj mamy.
Yes, my lord.
Jazdy mam niewiele, jednakże mam tutaj parę silnych oddziałów piechoty, tak więc myślę, że jakoś to będzie. No i oczywiście tutaj też włócznie do zatrzymania ich linii troszkę, by jazda mogła odpowiednio wymanewrować. No, dobra, damy radę. Do boju będzie dowodził Herubrand, młody dowódca, niespecjalnie jeszcze doświadczony w boju, ale myślę, że to będzie dobra okazja, by mógł się wykazać, tak więc Rohirrimowie, ruszajcie w bój.
We shall engage.
A, niezachęcająco to wygląda. Mają 4000 pod wodzą, ale nie mają żadnych specjalnych jednostek. Mają, no, włócznie tutaj raz, dwa, trzy oddziały, jeden oddział halabardników, a reszta to nic specjalnego tak naprawdę, bo po orkowych grabieżcach czy łupieżcach po prostu przejedziemy kawalerią. Tak więc dobra, do boju Rohirrimowie. Za Rohan.
Attack!
Okej, wow, wow, wow. Do dupy teren mamy. Znaczy, no dobra, tędy jakoś wejdziemy. W miarę będzie. Właściwie to... A, dobra, ja tutaj mogę się rozstawić. Nie, jakoś tak dziwnie mi rozstawił armię, że aż tutaj. Ja myślałem, że dotąd mam strefę rozstawiania, to byłoby dosyć kiepsko, ale jak tutaj to... Luz, okej. Jest okej. W takim razie, dobra. Trzeba ogarnąć oddział jazdy, tutaj ich troszkę mamy jednak. Tak więc przydałoby się wszystkie ogarnąć. Piechotę, toporników. Te elitarne oddział naszej piechoty będę jednak trzymała na tyłach jakoś, ogólnie tych razem. Tak, okej. Łucznicy i świetnie, mamy wszystko posegregowane. Tak więc was tutaj poproszę. Nie uciekać oczywiście. Za nimi włócznie. Milicji, ok. Tutaj niech te włócznie są wspierane przez boringów. Topornicy. Te oddziały troszkę bardziej z tyłu, by właśnie łucznicy ewentualnie ich nie ostrzelali, nawet żeby były bezpieczne przez tę bitwę. No raczej nie planuję ich wykorzystać w ogóle. One są na czarną godzinę, powiedzmy.
Tutaj naszych jeźdźców. Podobnie ten oddział. Ten oddział też zostawię. W sumie nawet mogę, o, tą trójkę wziąć na tył sobie tutaj kolejki, by nie przeszkadzały mi. O, tutaj reszta jazdy. No i nasi królewscy krewni, kawaleria strzelecka, świetnie. Dobra, do boju. Oni nie mają nic specjalnego tak naprawdę, tak więc myślę, że bitwa powinna pójść bardzo płynnie. Dodatkowo tu też dysponuję naprawdę doświadczoną jazdą, tak więc jak ci jeźdźcy wjadą <laughs> w ich linię, to a tymczasem ci się cofają. Nie mam za bardzo gdzie się wycofać, bo tu już góry się zaczynają, oni nie wejdą za wysoko. O, mam nadzieję oczywiście. Nie, chyba jeszcze się bardzo wysoko nie będą wycofywać, bo zresztą nie mają tam miejsca, by się rozmieścić. Więc raczej zostaną na terenie bardziej płaskim. Ja tutaj mogę podciągnąć w krąg i sypać miotaczy strzałami. Włócznie do przodu. Też, świetnie. No dobra, zaraz powinien uderzyć na nas. O, kawaleria. Jeszcze bardziej na tyły ich. Tutaj. No na razie tak niespecjalnie im się śpieszy. Tutaj widzę już pale, to muszę uważać na to. I tutaj, czyli... O, no najlepiej było, jakby oni uderzyli, ja bym po prostu tędy przejechała. W ogóle nie wchodząc na to pole minowe, które tutaj zrobili mi. No mogę też tu uderzać i się cofać do rodzaju, bo oni... Nie, ale będę musiał uważać strasznie z kawalerią. Dobra. Trochę mi utrudnili życie. Oni atakują, świetnie. Do przodu. Już. Ta. Biegiem. Wzmocnić tu linię. Oddziały toporników na flankę troszkę, zaczniecie ich otaczać. To idzie lekka piechota. Grabieżcy. O, włócznie, postawa obronna.
O, zmieść ten oddział, Rohirrimowie. Rozdzielają armię, część idzie na moją konnicę, okej.
Defeat seems almost certain.
To oddział tutaj. To tu idzie. Łupieżcy, lekka piechota, dobra. Okej. Jakieś tam straty zadałem, cofnąć się i od razu już chyba rozdzielę kawalerię na dwie grupy. Żeby bardziej ją wykorzystywać. Kurde, rozstawić się tu nie mogę, dziękuję. A tutaj idą, wesprzeć tutaj to miejsce. Tu się bić, tu się bić. Postawa obronna.
Pray something changes in the course of battle.
Tu uderzać.
Defeat seems almost certain.
Generałowie tutaj. Gdzie oni są? Daleko. Troszkę. Mam nadzieję, że tu mi wytrzymają włócznicy. W ogóle helmingów mi wycięli. Niedobrze. Tu uderzać. Zatrzymać ich. By się cofnąć. I właściwie wy już tutaj. Jednak muszę wykorzystać te oddziały. Uderzyć tutaj. Wy tu o, na generała. Nasi generałowie tutaj. Tutaj rozbici, świetnie. A, no dobra, te oddziały niestety musiały wziąć udział w walce, ale je możemy łatwo uzupełnić. Tutaj tych jeszcze nie straciliśmy żadnego, świetnie. Tutaj panika. Ci się tu utrzymali jakoś. Też panika, świetnie. A, cofnąć się. Wy możecie ich ostrzelać. Gonić tych. Tych. Tu się przestawić. O, wybić ich, jejku. Caskacie się strasznie. Szybciej się cofać. Tych rozgromić.
I ale cienka linia mojej piechoty została. Tu uderzać. Troszkę jednak nie doceniłem tej masy orków atakującej mnie. Niestety, mój błąd. Rozbici, świetnie. Atakować tu. Też atakować tu. Tu wesprzeć linię. Tutaj wybici. Ciężka jazda tutaj. Złamali mi się włócznicy. Niedobrze. Rozgromić generała. Jest samotny. To dział tutaj. Ta piechota tutaj wesprzeć. Ale chaos się zrobił to tutaj wracając z lewej flanki. Wycofać się. Czy cofnąć się. Czy co innego w sumie. Tu atakować. O, ile tutaj idzie? Sporo. Dobra, zaatakować tych. Wy tutaj podjedźcie. I z tym oddziałem atakować tutaj, na tych. Włóczników od flanki. Oni mi strasznie narobili z tymi włóczniami, ponieważ ja nie mogę teraz ich od tyłu tak atakować, bo podczas wracania się po prostu nadzieję się na te pale. Znaczy chyba jak z tej strony będę jechać, to nic mi się nie stanie, a jak będę próbował wrócić, to się nadzieje i strasznie mi to szyki popsuło tak naprawdę. Dobra, tutaj atakować na tych łuczników. Tutaj spróbuję wjechać i wtedy od tej strony będę mogła zaatakować. To tu.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Unikać pali. Tu przejechać. Generałowie się cofną. Królewscy krewni również.
Only half our force remains.
Dobra, tutaj tak naprawdę łamiemy ich. Zaatakować tu. A wy tutaj uderzyć.
To tam jest? Topornicy Eorlingów, wrócić tutaj walczyć. Uderzyć to miejsce. Ominąć trochę tych halabardników. Wy wstrzymać się, wstrzymać się. Zaatakować halabardników od tyłu.
For the moment, the fortune of battle goes our way. Let's pray it remains as such.
Dobra, tu jest złamani. Boringowie tu atakować. Generałowie na halabardników, oni już powinni się odwrócić. Te dwa oddziały również tutaj. Czyli generał zbiegł? Nie, tu walczy. Dobra. Gwardia Królewska, niech tutaj dołączy. Jeju, cofnąć się, cofnąć się. Co ja za ogólnie się cofnie stąd.
We've captured the enemy's general. That'll teach the cowardly dog to turn tail and run.
Dobra, nie żyje jej dowódca. Świetnie. Doborowe nasze oddziały, niech też uderzą tutaj. A, halabardnicy złamani, świetnie. Dobić. Wygonić strzelców. Wy tamtych możecie pogonić jeszcze.
The enemy army flees the field.
O, kontynuacja oczywiście, wybijamy wszystkich.
Pursue and run them down.
Cofnąć się, cofnąć się, uważać na pale. Dobra, koniec. 4000 armia orków wyrżnięta w pień. Oraz trochę duże straty. Znaczy, spodziewałem się jednak, że będą mniejsze minimalnie, chociaż a tu jednak duże wyszły. Po naszej stronie, znaczy głównie potraciłem piechotę. Tutaj troszkę straciłem możliwości manewru. By unikać tych pali, idioci! A niestety, no i też potraciłem jednostki jeszcze. O, straciłem tutaj możliwość manewru trochę przez te pale, bo spodziewałem się, że jakoś tędy uderzę na nich bezpośrednio, a tutaj tych pali się trochę obawiałem. I jak tutaj próbowałem uderzyć, no to jednak te dwa oddziały, które tutaj chyba wysłali, zatrzymały mnie na trochę za długo jednak. Przez to straty wyszły za duże.
No właśnie, tutaj milicja Eorlingu się wycofała. Ale i generalnie żyje, inwazja została przerwana w tym momencie. Znaczy oczywiście jeszcze zostały inne armie inwazyjne, ale ten główny człon inwazji został przerwany w tym momencie pod Edoras.
We await your command.
I teraz wyrżniemy resztę. 2000 jeńców. To tylko pokazuje, jak słaba struktura armii jest orkowej, ponieważ cała armia orkowa liczyła 4000, z czego aż 2000 udało mi się do niewoli wziąć.
Our foe is utterly vanquished.
Okej.
Let all who remember this day remember it as the day of our most glorious victory.
O, ponad 1000 stracone po naszej stronie. No, umiarkowane. No, piszę heroiczne, ale dla mnie to takie umiarkowane. Sądzę, że mogłem jednak mniejsze straty ponieść. No dobra. Tak czy siak inwazja odparta. Dzięki męstwu Rohirrimów po raz kolejny. Czyli wziąłem do niewoli ich przywódcę. Nie. Strać wszystkich. Dobra. Niech się wycofa armia teraz. Na przeszkolenie. Trzeba uzupełnić straty. Ta piechota niewielkie straty poniosła. Jazda też niespecjalnie. Dobra, ten oddział. Ten.
Orders.
Wyślijmy dodatkowo oddział piechoty do Edoras. Który oddział przeszkalam? Ten czy ma 39, no to ten niech idzie do Alburga na przeszkolenie. Przeszkolę też ten oddział. No powiedzmy ten też pójdzie na przeszkolenie.
Your will, my lord.
Strzelców potraciłem strasznie.
Orders.
A nie mam jak wycofać ich teraz.
Your will, my lord. Orders, my lord.
Znaczy chodzi mi o Helmingów.
My lord speaks highly of you.
O jejku, jejku. No dobra. Te armie nie stanowią zagrożenia, one są malutkie, tak więc spokojnie mogę uzupełnić teraz siły moje.
Once I capture you, your title will be nothing. I wonder what I will cut from you first.
Tu mam nadzieję, że Thengel zdąży wrócić.
Your orders, my lord.
Po odbiciu Tirith Anduin zaraz. Tutaj też 3 tury mi zostały do zdobycia tego, świetnie. Tutaj nie wiem, czemu wyście mi wpieprzyli się na terytorium, skoro sojuszu z wami nie mam, tym bardziej dostępu dla wojska. A z krasnoludami w tej turze już gadałam.
Your orders.
Ogólnie mamy sojusz z nimi, mam nadzieję. Tak, tak, mamy sojusz z krasnoludami. Jej! Dobrze. No co? Dobra, chwilowo czekamy dalej. Tutaj powinnam niedługo móc zbudować pieczary, czy rozbudować je. A to później pewnie dopiero za tura albo dwie, coś takiego. No dobra, w takim razie zrobię save'a może po takiej wygranej. Dobry pomysł. Save i koniec tury w tym momencie, rozumiem. Tak, koniec tury. Oczyść groty. Ach, teraz jesteśmy sojusznikami krasnoludów. Nasz zaprzyjaźniony emisariusz jest bardzo zadowolony. Teraz dokonamy odpowiednich starań, by sława naszych jaskiń dotarła do Krasnoludzkiego Królestwa. Powinniśmy przygotować jaskinie do ich przybycia. Jaskinie Helmowego Jaru mogą zostać ulepszone. Nice. Dobra, w takim razie zaraz się tym zajmę, tylko tak, tutaj nie wiem, po co oni to przysłali, niech tam będzie.
I'm gonna stick you!
Ile będzie mi to kosztowało? 2000, budujemy od razu. Ta, poświęca to pieniądze w tej turze.
Orders. Yes. We'll make camp here.
Myślę, że jak najlepiej to zbudować, jak najszybciej. I tutaj ogólnie widzę, że chyba Mordorowi kończą się siły, ponieważ już wysyła samych generałów na mnie.
Have a taste of my blade! I'm gonna stick you!
<laughs> I też widzę, że padli orkowie. Tak, orkowie z Góry Mglicej zostali zniszczeni. Prawdopodobnie zginął ich przywódca frakcji i następca i tak dalej, czyli pewnie tak, to elfy zajęły. Okej, to interesujące. Czyli tak góry są podzielone śmiesznie, bo tak, tutaj <laughs> Morię zajęło Lorien, Zakkala będzie należało do Rohanu, Niska Przełęcz do elfów, a miasto goblinów na Wysokiej Przełęczy do krasnoludów. I Gundabad też należy do krasnoludów. Dobrze. Okej. A raport końca tury. Oczywiście Mordor najpotężniejszy, raport rekrutacji. Przeszkolone jednostki. Dobrze, trzeba dalej przeszkalać oczywiście. Za chwilę.
An order.
Odeprę tą armię.
We shall slaughter them, my lord! <laughs> Victory! Moving to crush the enemy.
Ten jeden typek to się potknął o kamień, jakby ktoś miał wątpliwości.
Victory! As you command.
Tutaj.
Dobra.
Orders.
Ta jednostka. Dobra, chwila. Zaraz ogarnę. Przeszkalamy ten oddział. Może najpierw jazdę. A strzelców.
My lord.
Ten oddział, no tu mogę posłać.
As you wish.
Za turę dotrze. Ten niech wraca tu.
We can go no further by your command.
Tych i tych w takiej kolejności na razie. Dwie tury do tutaj.
Orders.
Dobrze. Okej, idzie na razie znośnie. Jak za dwie tury padnie Zakala, to będę mogła cofnąć całą moją armię, co tu właśnie stacjonuje na południe w końcu.
Yes, my lord. Your orders, my lord.
I ta armia prawdopodobnie właśnie tutaj zajmie się uderzeniem na Kaiandros. A jeszcze zobaczymy, jak to dokładnie będzie. No dobra. To w takim razie po raz kolejny zapis i koniec tury. Ta znowu trochę czekania czeka. I to się będzie budować. Trzy tury tylko, świetnie. Czy ktoś mi powie, co się stało z tą armią tutaj?
My lord. As you wish.
Wyparowała. Okej. Budowa zakończona. Tutaj, no świetnie, idealnie wręcz. Dzięki temu teraz mogę tutaj się rozbudować i tu wreszcie werbować jakieś jednostki, jazdy, cokolwiek. Dobra, pięknie. Hodowlę owiec bym poszła, ale chwilę pieniędzy na to nie mam. No, może poczekam turę z budową czegokolwiek. Właśnie na to, by tą hodowlę owiec w pierwszej kolejności postawić. Tutaj dalej jednostki uzupełniam. Stracone. Dobra. Ci się tu przeszkalają. Nice. Tutaj tura nam została. Tu tak samo.
Your will, my lord. Joining forces, my lord.
Tak, to miejsce teraz też się skapituluje, jak tutaj buntownicy są.
My lord.
Chwila, przydałoby się jeszcze tych wysłać.
Yes. Your will, my lord. We shall slaughter them, my lord!
Oni nie tak łatwo. Dobra. W takim razie tak myślę.
W tym miejscu zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam was do kolejnego, w którym rozegramy sobie tą bitwę tutaj drugą z armią inwazyjną. Tutaj widzę, że mają bardzo doświadczone oddziały. No w sumie to są oddziały, które z Runu musiały przyjść tutaj i przetrwały jakoś. A tak więc, cóż, <laughs> dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach z Third Age'a. Bye bye!